Współpraca z Kujawski Truck Center zawsze przebiega wyśmienicie. Pracujemy na wielu płaszczyznach poprzez sprzedaż aut używanych, kupno nowych, także z serwisu. Z serwisu jesteśmy bardzo zadowoleni. Korzystamy w weekendy, gdzie wykonujemy okresowe przeglądy, także współpraca jest jak najbardziej w porządku. Polecam serdecznie. Flotę unowocześniamy z roku na rok, staje się ona coraz młodsza, auta sukcesywnie kupujemy, korzystamy z usług Kujawski Truck Center, jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości obsługi, podejścia do klienta.
Z firmą Hitor współpracujemy od bardzo wielu lat, na bardzo wielu płaszczyznach i serwisowej, i handlowej. Współpraca układa nam się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będzie tak w przyszłości.
Tego sobie życzę.
Życzymy obaj i gratuluję zakupu kolejnych samochodów.
Dziękuję. Dziękuję.
Firma Hitor zawsze zabezpiecza nowe samochody umowami serwisowymi Complete, które dają dodatkowy komfort użytkowania pojazdów i gwarancję niezmienności kosztów serwisu.